12 czerwca minął dokładnie rok od powołania obecnego zarządu województwa łódzkiego, marszałek Joanny Skrzydlewskiej i wicemarszałków Agnieszki Ryś, Piotra Wojtysiaka, Artura Bagieńskiego i Artura Ostrowskiego. To 365 dni wypełnionych inicjatywami, które rozwijały region. Rekordowe dofinansowania z funduszy unijnych i budżetu województwa, nowe połączenia komunikacyjne, kilometry bezpieczniejszych dróg, wsparcie dla samorządów i przedsiębiorców, wielomilionowe zakupy dla łódzkiej kolei aglomeracyjnej, inwestycje w ochronę zdrowia czy projekty kulturalne i sportowe. To tylko niewielki wycinek działań podejmowanych w ciągu ostatniego roku przez obecne władze województwa. W tym czasie członkowie zarządu ponad 1000 razy spotkali się z mieszkańcami, by rozmawiać o sprawach ważnych dla regionu. Szczegóły na stronie lodzkie.pl. 70 najzdolniejszych uczniów i studentów z całego regionu odebrało stypendia naukowe Marszałka Województwa Łódzkiego. Byli wśród nich m.in. laureaci ogólnopolskich i międzynarodowych olimpiad. Urząd Marszałkowski przeznaczył na ten cel w tym roku 450 tysięcy złotych. Nagrody otrzymało 33 uczniów i 37 studentów. Kandydaci byli oceniani pod kątem osiągnięć naukowych, aktywności społecznej oraz zaangażowania w działalność pozalekcyjną. 28 firm z Łódzkiego z dofinansowaniem pochodzącym z Centrum Obsługi Przedsiębiorcy. Pieniądze pozwolą wprowadzić innowacyjne rozwiązania i rozwijać infrastrukturę. Z takiego wsparcia skorzystała m.in. firma Kasmo z Pabianic, która otrzymała niemal 1 000 000 złotych na wprowadzenie nowoczesnego oprogramowania, które pozwoli zintegrować procesy projektowania i produkcji prefabrykowanych domów cyrkularnych. W sumie w konkursie dla przedsiębiorców COP rozdysponował aż 22,5 miliona złotych. Zmiana jest na wyciągnięcie ręki. Do 30 czerwca mieszkańcy mogą głosować na najlepsze projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego województwa łódzkiego. To aż 307 zadań. Jak zagłosować? Wystarczy wejść na stronę bo.lodzkie.pl i wybrać po jednym projekcie z puli subregionalnej i puli wojewódzkiej. Głosy można oddawać też w tradycyjnej, papierowej formie. Na realizację zwycięskich zadań Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego przeznaczył aż 8 milionów złotych. Przed nami czas z twórczością polskiego noblisty. W Łódzkim Domu Kultury podpisane zostały umowy na realizację pomysłów związanych z Rokiem Reymonta.